Apokalipsa dzień po dniu. Anioł ze wschodu. I ujrzałem innego anioła, wstępującego od wschodu słońca, a mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Apokalipsa, rozdział 7, wiersz 2. Jan Chrzciciel zapowiadał pierwsze przyjście Mesjasza. Głosił on: przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Mateusz 3:3. Zbliżał się czas osądzenia i zniszczenia Jerozolimy. Naród żydowski otrzymał ostrzeżenie i został zaproszony do udziału w nowym przymierzu w Chrystusie. Dopiero gdy jego przywódcy postanowili wystąpić przeciw Mesjaszowi, los miasta został ostatecznie przypieczętowany. Historia ta jest dla nas ilustracją drugiego Adwentu. Przed przyjściem Jezusa anioł wychodzi z pieczęcią Boga żywego. Na temat przyjścia Jezusa czytamy, że będzie ono jak błyskawica jaśniejąca ze wschodu na zachód. Podobnie anioł pojawia się ze wschodu, aby przygotować drogę. Prawdą jest więc, że jego przesłanie jest podobne do przesłania Jana Chrzciciela. Pokutujcie. A przecież stoi mocny fundament Boży, taką oto mając pieczęć. Zna Pan tych, którzy są Jego, oraz niechaj odstąpi od nieprawości każdy, kto wzywa imienia Pańskiego. 2 Tymoteusza 2,19. Zamieszkujący w nas Duch Święty sprawia, że stajemy się dziećmi Bożymi i zostajemy zapieczętowani. Rzymian 8,9, Efezjan 1,13. Jezus zachęca nas do przyjęcia tego daru poprzez zaufanie Jego obietnicy. On mówi: jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Łukasz 11:13. Zewnętrznym przejawem przyjęcia Ducha Świętego jest przestrzeganie prawa Bożego. Po tym zaś poznajemy, że Go znamy, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. 1 Jana 2:3. Szabat z czwartego przykazania jest podkreślany jako szczególny znak przymierza z Chrystusem. Ezechiel 20:12. Przesłanie tego anioła rozbrzmiewa teraz na całym świecie. Czy jesteś gotowy na spotkanie ze Zbawicielem? Pomódl się ze mną, kochający Panie, dziękuję Ci za zesłanie tego anioła we właściwym czasie. Trzymaj mnie blisko siebie i zapieczętuj swoją pieczęcią. Do dalszego studiowania. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 2, wiersz 19, Ewangelia Jana, rozdział 6, wiersz 27, Apokalipsa, rozdział 14, wiersze 6 i 7.